Siemano, mam dla Was dzisiaj kolejny odcinek Babskiego Gadania. Czasami mnie pytacie, czy lubię papierowe książki, czy wolę ebooki, czy wolę audiobooki i pomyślałam, że to jest bardzo ciekawe pytanie. Ja szczerze mówiąc najbardziej lubię papierowe książki, bo właśnie lubię ich zapach, lubię to, że mogę coś podtrzymać w ręku. Coraz częściej korzystam z e-booków, ponieważ po prostu jest mi łatwo rzucić je na telefon czy na czytnik i zabrać ze sobą do pociągu i mogę mieć na przykład 5 zamiast jednej ważącej tam 500 gramów <laughs> powiedzmy, ale zdecydowanie ta papierowa forma to jest to, co najbardziej lubię. Nie lubię słuchać książek, jakoś wydaje mi się, że ktoś czyta inaczej niż ja bym to przeczytała i dlatego jest mi trochę ciężej. Gdybym miała Wam polecić jakąś książkę taką na szybko, to byłaby jakakolwiek fantastyka. Ja bardzo lubię książki takie, które są bardziej celowane dla młodzieży, jakieś książki typu, nie wiem, trylogia Czarnego Maga, Trudy Canavan, inne takie bardzo lekkie, takie, w których można czytać i w ogóle się nie skupiać na jakichś ważnych rzeczach i można się trochę oderwać od stresu. Teraz dziewczyny opowiedzą Wam trochę o tym, jakie są ich ulubione książki i jaka jest ich ulubiona forma czytania.
Okej, no to ja najbardziej lubię jednak papierowe książki. No lubię po prostu je kartkować, lubię ich zapach i lubię książki. Chociaż ebooki też często czytam, bo w pociągu czy gdzieś w podróży lubię mieć czytnik, bo to jest po prostu wygodniejsze. A jeżeli miałabym polecić jakąś jedną książkę, to chyba z takich, które ostatnio czytałam, Małe eksperymenty ze szczęściem.
Znaczy jest mi strasznie wstyd, bo ja generalnie nie czytam. Jak czytam, to czytam podręczniki na studia albo jakieś inne dziwne rzeczy, ale ja jednak jestem chyba tradycjonalistką i uwielbiam papierową książkę i fakturę stron i zapach i w ogóle wszystko. I ciężko mi jest coś polecić, bo najchętniej, jeśli już zaczynam coś czytać, to czytam książki blogerów. A że niedługo się zbliża premiera książki Kasi Ogórek, to oczywiście polecam Kasię Ogórek.
Zdecydowanie najbardziej lubię papierowe książki, bo uwielbiam ten moment, gdy chwytam książkę i czuję ten zapach papieru. Coś najlepszego. I z takich książek, które mogłabym polecić na takie, może nie do końca odmurzenie, ale mile spędzony czas, to Dziewczyna z pociągu, ostatni bestseller.
Ja lubię każde książki. Mogłabym mieć taką bibliotekę jak Bella z Pięknej Bestii. Lubię papierowe książki, ale ebooki są bardziej praktyczne, audiobooki nie mogę się do tego przekonać, a książkę, którą mogę polecić, to Kroniki Żelaznego Druida. Tam jest chyba 9 tomów, na pewno na niejedno popołudnie będzie.
Więc przyznaję się bez bicia, że zdecydowanie wolę książki papierowe, chociaż mam czytnik, mam abonament Legimi, mam do dyspozycji tysiące książek za jedyne 50 zł miesięcznie, ale mimo tego jednak wracam do książek papierowych, ponieważ dużo szybciej mi się je czyta. Nie mogę polecić konkretnej, bo zdecydowanie, zdecydowanie wolę książki, które opowiadają, ostatnimi czasy zauważyłam właśnie, opowiadają o życiu, które już jakby było, czyli wspomnienia znanych osób. Na przykład teraz czytam, no może nie, znaczy znany na pewno Maciej Stuhr, Świetna szturmówka, bo to jest mniej więcej mój rocznik, mniej więcej, więc takie są historie ciekawe.
Ja byłam przez długi, długi czas zwolenniczką takich zwykłych książek papierowych, ale kiedy w moje ręce dostał się czytnik audio, W sumie nie audiobooków, tylko e-booków, to zmieniłam zdanie, dlatego że uznałam, że jest to mega, mega wygodne, ponieważ można to zabrać ze sobą wszędzie, szczególnie w podróż i po prostu to zajmuje mało miejsca. A jeżeli chodzi o moją książkę, którą bym Wam poleciła, to może nie jest zbyt lekka książka, natomiast jest zupełnie inna od tego, co można przeczytać skandynawskich autorów i polecam Wam książkę Wpuść mnie Jona Ajvide Lindqvista.
To najbardziej odpowiada mi forma tradycyjnej książki. Bardzo lubię zapach książki, szczególnie takiej nowej, tego druku, tej farby. No i jak ona jest taka jeszcze w ogóle niezmacana i taka nierozwalona i po prostu dziewicze dotyki <laughs> książki. Że po prostu ja ją tam sobie rozkładam, rozwalam po swojemu. Co bym mogła polecić z takich ulubionych książek, to Jonathan Carroll. To jest taki mój ulubiony autor, dawno nic nie przeczytałam, więc tak polecam ogólnikowo.
To mimo mojego zamiłowania do elektroniki, naprawdę sporego, to zawsze jakoś tak papierowe książki do mnie bardziej przemawiały. Nie wiem, może tego, że jestem humanistą starej daty. <laughs> Zawsze wolę mieć tę książkę w dłoni i napawać się jej zapachem i wyglądem. Lubię też przewracać kartki, to jest takie fajniejsze uczucie, mi się wydaje, a nie mogę się przemóc do czytania z komputera i z ekranu. To też bardzo męczy moje oczy i nie mogę się przemóc. Książki są najlepsze papierowe moim zdaniem. A co do polecenia, właśnie tu jest ten problem. Nie wiem, ja Harry'ego Pottera wszystkim, bo to jest moje dzieciństwo, także.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie nam koniecznie łapkę w górę. Na dole znajdziecie kanały, linki do wszystkich blogów dziewczyn, które dzisiaj u nas się pojawiły. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!